Drugi najpiękniejszy szlak w polskich Tatrach, zaraz po Orlej Perci. Ostatni dzień w Tatrach przed Mont Blanc, dzień piąty, poświęciłam na dzień treningowy i dłuższą wędrówkę. Wystartowałam o 5:10 w stronę Giewontu, ale tym razem na rozwidleniu skręcam od razu w stronę Kopy Kondrackiej. Stamtąd już prosto kieruję się na Kasprowy Wierch. Trasa nie jest technicznie trudna, ale pojawiają się fragmenty strome, a nawet jedna drabinka. Trasa łącznie wynosiła 23,5 km i zajęła 7,5 godziny. Z Kasprowego Wierchu widok na Świnicę. Piękne, panoramiczne obrazy Tatr zachwycały mnie na każdym kroku. I to koniec przygody z Tatrami na ten moment. Pozostały treningi biegowe i siłowe do wykonania i to wszystko, co mogę zrobić, aby być jak najlepiej przygotowana. Teraz pozostało wykonać plan do końca i z gotowością ruszyć ku nowemu wyzwaniu i zbierać doświadczenie górskie. A jeśli interesuje Cię ta podróż, zaobserwuj, żeby nie przegapić relacji z Mont Blanc.